Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnej audycji. Króciutki wstęp. Dzisiaj Sylwia Ostrowiec, która już czytała, przeczyta dyktowanie mojej ulubionej aktorki, w której kiedyś się jeszcze w szkole, w liceum podkochiwałem i oglądałem wszystkie jej filmy. Strona sto siedem, tom czwarty Gwiazdy Kina, oczywiście Romy Schneider. Niemka o austriackim pochodzeniu. Bardzo ciekawie według mnie podyktowała. A we wstępie tutaj jest opisane, jak przyszła do mnie jako duch i w pewien bardzo przyjemny sposób namówiła mnie do złożenia właśnie tego tomu, który stał się tomem czwartym. Także zapraszam na dyktowanie, a później powiem jeszcze kilka słów. Prosimy.
Romy Schneider żyła czterdzieści cztery lata. Niemka o austriackim pochodzeniu. Aktorka, zagrała minimum w takich filmach jak Basen, Mój kochanek, Mój syn, Najważniejsze to kochać, Blask kobiecości i Widmo miłości. Zaczęłam odbierać dyktowanie o godzinie siedemnastej czterdzieści sześć. Bardzo dziękuję za wybranie mnie do podyktowania, Robercie. Wiem, że od dość dawna chciałeś mnie wybrać. Przyjemnie mi, że przyznałeś Halince, że ja ci się bardzo podobałam. Ale wiecie, człowiek może się podobać innym, ale nie zawsze, a często może się nie podobać sobie. Ja miałam duże wymaganie. Nie zdradzałam się z tym przed innymi. Niemniej ja częściej byłam niezadowolona niż zadowolona. Wiecie, jak to jest, jak ktoś wiecznie chce więcej niż ma. A tego, co ma, nie umie docenić i cieszyć się. Taki ktoś jest wiecznym malkontentem. Dlatego nie może czuć się szczęśliwy, ani też nie umie dać szczęścia najbliższym. Pod tym względem byłam kontrastem ciebie, Halinko. Ale jeżeli chodzi o Roberta, to jak dotychczas on również nie lubił i nie chciał przyznawać się do dobrych stron w swoim życiu.
Powiedziałaś, Halinko, że ja z Robertem dobraliśmy się w korcu maku. Zrozumiałam, co to znaczy. Robert przyznał mi rację. Dodał, że może dlatego podświadomie się jemu podobałam. Teraz ja rozumiem, bo wiem, jak ja sobie sama niepotrzebnie unieszczęśliwiałam. Mimo dość dużej dozy egoizmu, ja jednak miałam dobre serce. Byłam bardzo, ale to bardzo zadowolona. Gdyby ci, którzy będą czytać, to oto moje dyktowanie którejś z książek, żeby wzięli przykład z mego doświadczenia i nie narzekali tak, jak ja narzekałam na swój los. I żeby doceniali to, co posiadają. Bo co tu dużo mówić, to święte słowa, że nigdy nie jest tak źle, żeby nie mogło być gorzej. Halinka jest tego dobrze świadoma. Dlatego jak raz spadłaś z krzesła, wskakując na nie, jak gazela, zaczęłaś się śmiać, leżąc na podłodze. Powiedziałaś sobie, że mogło być gorzej, a przecież potłukłaś się o drzwiczki od piecyka. I otóż tak powinno się podchodzić do wszystkiego, co człowieka spotyka. A jak gdzież tam, wiecznie było mi źle. Za mało, niedostatecznie dobrze. Mnie się pod koniec wydawało, że ja wszystkie zło do siebie przyciągam. A tymczasem tak nie było. Tylko że ja zaczęłam mieć urazy w wielu punktach. Moi drodzy, dość już na ten temat utyskiwania. Chciałabym podyktować, jak się szalenie ucieszyłam, gdy umarłam fizycznie i dowiedziałam się, że to, co ja zawsze podejrzewałam, okazało się prawdą. A mianowicie to, że ja już kiedyś żyłam. Dosyć często doznawałam uczucia, że kiedyś znałam lepiej, niż byłoby takie uczucie usprawiedliwione. Gdy tego kogoś znałam bardzo krótko, również miejsca, czasem byłam pewna, że już tam byłam, gdy faktycznie wiedziałam, że nigdy w tej miejscowości, w tym życiu nie byłam. Teraz ja jako człowiek w duchu wiem, że rzeczywiście ja byłam tam, a nawet w niektórych miejscach ja tam mieszkałam, w którymś z poprzednich swoich żyć. No i zapytuję, dlaczego, dlaczego tak nas oszukiwać, okłamywać i w dodatku zabraniać nam tak myśleć, że my wszyscy żyjemy wiele, wiele razy. Nie mieli i nie mają dowodów. Rozumiem, ale dlaczego tak opanowywać, zaprzeczać, jeżeli nie mają gwarancji, jak faktycznie jest?
A przecież to nawet byłoby dla księży wygodnie, gdyby przywiązali właściwą uwagę do słów Jezusa z Nazaretu. Co posiejesz, to zbierzesz. Łatwiej byłoby im nakłaniać ludzi do czynienia dobrze. Że to jest w ich własnym interesie zebrać dobry plon. Poza tym przedstawiać, że te niby socjalne niesprawiedliwości i nieszczęścia, jakie człowieka spotykają, to wcale nie są niesprawiedliwościami ani nieszczęściami, a lekcjami, jakie dany człowiek musi doświadczyć, żeby zrozumieć konsekwencje właśnie tego swojego siania. Ot i zbierają. Teraz wiem, za co tak zbierałam. Nie byłam w poprzednich swoich życiach na tyle dobrym człowiekiem, żeby zasłużyć na szczęśliwe życie. Nie bardzo chcę tu przyznać, bo mnie jest trochę wstyd. Ale tak pomyślcie, czy ja zasłużyłam, żeby być szczęśliwa, jeżeli byłam taką obrzydliwą pasierbicą? A ten staruszek, dobry i szlachetny, wszystko, cały majątek chciał mi zastawić. Matka już nie żyła, a ja tylko do niego, kiedy wreszcie zdechnie ten stary Ramol. Biedny, nikogo nie miał, ileż on łez wylał z mojego powodu. A jego duch, ten sam, w moim ostatnim życiu, to duch mego syna. Fakt jest faktem, że ten duch mego syna miał na sumieniu niektórych ludzi, gdy był fiszą w wojsku. Za byle co skazywał, nawet na śmierć. Albo na długoletnie więzienia. Ale w stosunku do mnie był dobry. Zawsze miałam co i kiedy chciałam. Przyjęcia huczne, ależ oczywiście, dziecinko, baw się jak jesteś młoda. Drogie perfumy i kosmetyki. Przemeblowywanie salonów. Ależ oczywiście, jeżeli tak chcesz, jeżeli będziesz się lepiej z tego powodu w tym domu czuła. A ja nic, tylko zdechnij, stary Ramolu, szybciej. Myślałam sobie. Ot i posiałam. I nie zasłużyłam, żeby mój syn żył dłużej. A tak, Robert, masz rację, że wszystko się zazębia. Moi kochani, a wiecie, podobacie mi się. Jesteście morowi, a ta praca przy tych dyktowaniach i te pięćset duchów to dopiero będzie burza, a nawet cały sztorm. Ale to nic, nic za darmo, jak to się mówi. Ale za to, co za plon. Teraz ludzie zaczną wreszcie inaczej patrzeć na swoje, a innych życie. Zaczną zastanawiać się, i to długo, czy zrobić to świństwo komuś, czy może lepiej nie. No to co, może już skończę, bo wiem, że chcielibyście mieć jeszcze dziś dyktowania od innych.
Tylko jeszcze jedno, Halinko. Ten dar, który otrzymałaś, ja nie mogę wyjść z podziwu. Każde, każde słówko, jakie tobie wkładam do głowy, ty natychmiast skrupulatnie zapisujesz. Chcę ci pogratulować również, że żyłaś w poprzednich, a nie tylko w tym obecnym swoim życiu. Także ten dar wielki od Stwórcy mogłaś zasłużyć. A Stwórca, ja dopiero teraz po swojej fizycznej śmierci wiem, że to Jezus Chrystus Bóg. Nasza matka, ojciec, rodzice duchowi, to przewspaniałe. Matka, ojciec, Bóg w jednym, tak pomyślcie, to łzy wyciska. Skończyłam odbierać dyktowanie o godzinie osiemnastej czterdzieści cztery.
To było dyktowanie Romy Schneider, która całe życie kochała się w Alain Delon, który zresztą teraz jako dziadziuś, staruszek przyznał, że to była też jego miłość życia. No ale to były lata siedemdziesiąte i nikt się nie mógł oprzeć pokusom. E, związki takie stałe, trwałe nie, nie były w modzie. Była zmiana partnerów, wracanie, zostawianie, znowu wracanie. E, tutaj też jest e, dyktowanie Richarda Burtona, który przecież trzy razy rozwodził się z Elizabeth Taylor i dwa razy wychodzili za siebie za mąż. Takie to były czasy. Zresztą Elizabeth Taylor miała chyba później jeszcze w sumie siedmiu czy ośmiu mężów, jakoś tak. No ale takie były lata siedemdziesiąte. Zmiany, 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 zmiany partnerów i tak dalej. Także wpisujcie w komentarzach, jak wam się to czytanie Sylwii Ostrowiec podobało. Czy macie jakieś uwagi? I oczywiście, jak zwykle na zakończenie, reklamuję wszystkie swoje tomy, łącznie z tomem czwartym. Kupujcie, zamawiajcie. Niech to wydawnictwo kwitnie i się rozwija i będzie na wydanie tomu dziesiątego już wkrótce, w którym duży nacisk będzie położony na logikę. Logika tu w tej czasach ta boska logika, bo logika pochodzi jednak od Boga, logiczność. W tych czasach dezinformacji, teorii spiskowych, których dziewięćdziesiąt procent to są wyssane z palca, z reguły dziesięć procent to tylko prawdziwe.
Niezwykle pomocna jest logika. A pożegnać Was mogę cytatem z Romy Schneider. Ale wiecie, człowiek może się podobać innym, ale nie zawsze, a często może się nie podobać sobie. Czasem byłam pewna, ja już w tym miejscu byłam, gdy faktycznie wiedziałam, że ja nigdy w tej miejscowości, w tym życiu nie byłam. Aż oczywiście. Myślę, że wy też macie tego rodzaju wspomnienia i nagłe jakieś obrazy, że jesteście w jakimś nowym miejscu i macie wrażenie deja vu, że już byliście kiedyś w tym miejscu. Piszcie, serdecznie Was pozdrawiam, zapraszam do subskrybowania, do kontaktowania się. Udzielam porad, coraz więcej osób do mnie dzwoni, dziękuję bardzo. Udzielam pola, porad bezinteresownie i w następnej audycji powiem dlaczego, albo w jeszcze następnej, jest ku temu istotny powód, ale proszę, żeby osoby, które chciałyby się dowiedzieć, dlaczego ich życie jest takie, jakie jest i dlaczego się wydarzyło tak, a nie inaczej, kupiły co najmniej trzy z tych dziewięciu tomów. Po pierwsze dlatego, że to Wam pomoże zrozumieć Waszą sytuację, tak jak to opisują ludzie w duchu, zmarli, duchy, dusze, jakkolwiek to nazywa, nazywamy. Po drugie, rozświetli to Wam horyzonty, a po trzecie, pomoże mi w wydawaniu, składaniu kolejnych tomów. Dziękuję jeszcze raz, do usłyszenia, do miłego.